Eric Orton, Niewiarygodny cel, Indianie Tarahumara, zabawa w bieganie. Mówiliśmy, że specyficzne warunki bytowe pomagają członkom plemienia Raramuri w opanowaniu umiejętności perfekcyjnego biegania. To, co dla wielu jest tajemnicą, jak trenować, żeby maksymalnie wykorzystać swój potencjał i wydolność, dla nich jest codziennością. Owszem, dysponują wrodzoną siłą i techniką, ale także ich sposób życia pozwala im od najmłodszych lat budować naturalny fundament szybkości, siły i wytrzymałości. Od chwili, gdy postawią pierwszy krok, nieustannie wędrują w górę i w dół stromych zboczy. Nie mają koni, samochodów, autobusów, rowerów. Jeśli chcą gdzieś się dostać, muszą iść pieszo i uwielbiają biegać. Gdyby jednak trzeba było wymienić jedną tajną broń tej kultury, byłaby to gra Rarahipari. Grają w nią bardzo małe dzieci, choć na krótszych dystansach niż dorośli. Oto na czym ona polega. Gracze dzielą się na dwie drużyny, po 8-10 osób i uzgadniają dystans wyścigu. W przypadku dzieci jest to zwykle 5-10 km w tył i z powrotem, żeby cała wioska mogła obserwować. Wygrywa ta drużyna, która jako pierwsza przekopie drewnianą piłkę wielkości piłki baseballowej przez całą trasę wyścigu. Niektórzy gracze mają krótki kijek, którym wtaczają piłkę na czubek buta, żeby podrzucić ją wysoko, ale zasadniczo piłkę przesuwa się stopami, biegnąc bardzo szybko po nierównym, górzystym terenie. Dzięki krótkim, szybkim biegom za piłką w górę i w dół kanionu dzieci plemienia Raramuri rozwijają ogromną szybkość i siłę, jednocześnie dobrze się bawiąc. W późniejszym wieku bez problemu przestawiają się na dłuższą wersję tej gry na dystansie 80-160 km. Wtedy potrzebują już niewiele, o ile w ogóle, dodatkowych treningów, żeby startować w zaawansowanych wyścigach dorosłych i wygrywać ultramaratony.